Chodź tu. Kto tam jest? Kot, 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 kot. Kot. Bierz kota. Szukaj kota. Szukaj kota. Madi. Madusia, chodź tu. Chodź tu, chodź do zdjęcia. Chodź, chodź tu, chodź. Cześć wszystkim, z tej strony Paweł. E, z kanału <laughs> Sekretne Życie Pszczoły. E, o, Madusia, zostaw tą ramkę. Ramki będziemy dodawać później, jak tak za dwa tygodnie. Jest, jest, co jest, marzec? Marzec jest. Ech, w końcu odwiedziłem swoją pasiekę, jestem zachwycony, bo mam dwa ule, w których są pszczoły i chyba już dotrwają do końca. Także świetnie, a na dziewięć uli reszta nie dała rady. Zresztą to już wspominałem na, w styczniu albo w grudniu. No, no tak bywa. Kurczę, szkoda, ale no co zrobić, no. Ważne, że chociaż te dwa przetrwały. Yy, może to jakiś wirus panuje i te pszczoły zdziesiątkowało, nie wiem. Jakiś taki, kurczę, teraz wszystko przychodzi z, gdzieś ze wschodu, z zachodu i, i dziesiątkuje. Więc mam nadzieję, że przynajmniej te pszczółki dadzą radę, że będzie z nich pożytek. <laughs> A na pewno będzie. A zresztą się zastanowimy, zobaczymy, czy ten, czy, czy będziemy pomnażać. Na pewno coś, no. Co tu dużo gadać, słońce ładne wyszło, świeci, idziemy na spacer, niedziela, bo w kościele nas nie chcą. Yy, już limit, jak się zaśpi, to już nie wpuszczają. Yy, pięćdziesiąt osób, no i co zrobić? Yy, idziemy tam.
Zrobimy sobie taką rundkę i już raz tak robiłem taką rundkę z pieskiem, który właśnie dorwał skądś ramkę. Ale to są stare ramki, one były zakopane gdzieś tutaj, yy, tylko przyszedł chyba dzik czy coś, lis i odkopał parę yy, pustych ramek już tam. Troszkę było jakiegoś plastra na nich, takiego starego. No. Chodźcie, chodźcie, yy, pokażę wam. O. Tutaj jest taki ul na przykład i tam w środku widać, jak gonią pszczółki. Dobra sytuacja. No, przyszliśmy trochę niżej, bo yy, chodź tu, chodź tu, tak, bo pszczółki e, są zestresowane. E, nie będziemy tam stać i nagrywać e, ich ciągle. E, jak widzicie, stawik pełen wody, gdzieś to tam zaszło, zatkało bardzo dobrze e, i, i świetnie, roślinki się też budzą do życia. Także pójdziemy teraz e, sobie na spacer. No i tyle. Wiem, że dawno nie dodawałem żadnego <laughs> żadnego filmu. E, Możesz tam nagrać ją, no jak piję wodę.
Madi, chodź tu.
No to w związku z pewnymi tam, no wiecie, e, Nie zawsze jest czas i możliwości, żeby gdzieś tam, yy, gdzieś tam nagrywać w ciągu zimy jakieś tam materiały. Nie wiem, czy tego nie wytnę. <laughs> Co ty robisz, Maduśka? No, także jak widzicie, stawik jest piękny. Czekamy jeszcze chwilę. Wszystko jest prawie przygotowane, żeby chociaż wyprowadzić jakoś te dwa, dwa ule. Nie ucięło mi głowy?
Nie.
I fajnie, wiosna. Idziemy. Idziemy na spacer i na rosół. No. To jeszcze coś tam nagram i wrzucę, a w razie czego to pozdrawiamy całą Polskę. I pamięta- jeszcze pamiętajcie, nie siedźcie w domu, wyjdźcie z domu, idźcie na spacer do lasu.
Do lasu.
Ha.